Dwa filety z kurczaka kroję w kostkę. 60 g sera żółtego kroję na drobno. Jedną małą paprykę wydrążyłam z pestek i kroję w drobną kostkę. Kilka suszonych pomidorów odsączyłam z zalewy i kroję na mniejsze kawałki. W misce łączę ze sobą wszystkie składniki. Dodaję kurczaka, ser żółty, paprykę, suszone pomidory, jedno jajko, jedną łyżkę mąki, jedną łyżkę majonezu, 2 łyżeczki musztardy. Przeciskam przez praskę 2 ząbki czosnku. Doprawiam pieprzem, solą, rozmarynem, ostrą papryką. Całość dokładnie mieszam do połączenia się składników. Na blaszce formułuję średniej wielkości kotleciki. Wkładam do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni na około 20-30 minut, grzanie góra-dół. I gotowe! Dokładną listę składników znajdziecie w opisie poniżej. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.